Siema, Pet Simulator X, odcinek kolejny, łapkę zostaw do najlepszego symulatorka i nowego odcinka znowu jak najbardziej. Słuchajcie, dzisiaj jestem z widzem, oczywiście jestem z widzem, kolejnym widzem, Dajzem, także pozdrawiam cię, Dajz. Słuchajcie, Dajz już był na odcinku, ale ogarnął coś naprawdę, naprawdę grubego. Coś, co kosztuje, myślę, nawet więcej w tym momencie niż Rainbow Huge Cat, który był w ostatnim odcinku. Coś naprawdę rzadkiego, coś, co ma jeden polski youtuber. E, jeden chyba tylko ma, tak, chyba tylko jeden polski youtuber to ma. A słuchajcie, dzisiaj będziemy tradować petem, który nazywa się Huge Blue Balloon Cat w wersji Rainbow, słuchajcie, no to jest rzadki pet, bo żeby zdobyć tego peta, słuchajcie, żeby zdobyć tego peta, trzeba było wydać naprawdę paręset tysięcy Robux. Jeżeli nie pamiętacie, była taka akcja, która była bardzo hejtowana. Y, mianowicie, jeżeli wydaliście dwadzieścia pięć tysięcy chyba Robux w tamtym momencie, mogliście dostać Huge Blue Balloon Cata. A jeżeli chcieliście Rainbow, to mieliście pięć procent tylko szans na Rainbow, słuchajcie. I to jeszcze podpisane przez Alpha G G, słuchajcie. To jest Blue, y, jak to było? Huge Blue Big Balloon Cat Rainbow. Dobra, bo to jest strasznie ciężka nazwa, słuchajcie. I dzisiaj takim petem będziemy tradować. No mega się jaram, bo jest strasznie ładny i strasznie, ale to strasznie drogi, słuchajcie, zwykły. W tym momencie kosztuje jakieś dwadzieścia trylionów, zwykły. Czaisz to? I to, i to jeszcze jakby ludzie za to dają bardzo duży overprice. Miałem takiego zwykłego, y, udało mi się go wytradować jakiś czas temu, miałem go przez chwilkę, y, także bardzo się cieszę, że takiego peta miałem, ale słuchajcie, to... To jest potężne, to jest potężne w cholerę, no naprawdę. Rainbow jeszcze nie widziałem w realu, jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło nawet na Trading Plazie, e, więc teraz będę miał okazję, żeby takim petem potradować. Coś czuję, że powyżej stu trzydziestu trylionów, e, owki, to będą takie owki, które można zaakceptować. Zobaczymy, jakie owki będą, no to jest naprawdę drogi pet, słuchajcie, paręset tysięcy robuxów, przynajmniej myślę, że żeby go trafić z dobrym szczęściem sto pięćdziesiąt tysięcy robux to jest minimum. sto pięćdziesiąt tysięcy, nie pamiętam, ile Wojan wydał, bo właśnie Wojan ma tego peta i jest on bardzo, bardzo drogi. Wojan wydał bardzo dużo robuxów, y, w tamtym momencie, jak go, y, jak go ogarniał sobie, bo widziałem właśnie odcinek, y, dużo osób mi pisało w komentarzach, żebym zobaczył, no i zobaczyłem, także gratulacje dla Wojana, bo ma naprawdę drogiego peta, a my, słuchajcie, dzisiaj bierzemy tego peta. Słuchajcie, bierzemy tego peta na odcineczek Huge Blue Balloon Cat Rainbow tysiąc pięćdziesiąt osiem łącznie tych petów istnieje w jakby zwykłej wersji też. No i ciekawe, ile jest Rainbow petów, bardzo mało. Tak mi się zdaje, że jest ich bardzo, bardzo mało. Niestety enchant tragiczny, Agility jeden to jest najgorszy enchant, jaki mógł być. No i słuchajcie, bierzemy tego potwora, no to jest potwór, słuchajcie, to jest bardzo, bardzo dużo kasy, słuchajcie, oczywiście piszemy dla Dajza serduszko, yy, takie ładne napiszmy, czekajcie, myk, to mamy serduszko, yy, czasami w ogóle serduszko się hashtaguje, a czasami nie, jeszcze sobie zanim pójdziemy, yy, to zobaczymy gifty, bo oczywiście sprawdzamy gifty, jeżeli chcecie mi wysłać gifta, jeśli pylyzy, będzie mi strasznie, strasznie, o!
Jezus Maria! <laughs> Wczoraj odbierałem gifty przecież na odcinku, co jest? Eee, czy dam huge'a? Nie daję huge'y, nie daję huge'y, a dziękuję bardzo My Name Toasty za gemy, bo widzę tutaj daj subika, widzę tutaj sobie YouTube'ka podpinasz. Zielone. <laughs> Dokąd zielone, zielone? Kojarzę, kojarzę. A to ty poza... Co jest? Co jest? Co goś zrobił? E! Mordo! Jak mi zaspamił! Y, I'm from Ohio. I am from Ohio. Pozdrawiam. Y, Watykańczyk, <laughs> pozdrawiam. Pietrosik, Paweł, Warzywo, Nikow, Bedek, Owoc, Dzik, Kamyczek Oficjal, Fortnite, y, Malwinka, K Krac dziewięć R, Please Huge, no to niezła nazwa konta, y, Szym, Karolix, o ty, o! O, uczesany komar znowu przyszedł, co się dzieje? Uczesany komar to jest psychol, słuchajcie, to jest, to jest widz, który właśnie rzuca y, huge pety w, ba- w mailboxie. Dziękuję pięknie, uczesany komar, bardzo mi miło. Usiaix, Oskar, Katmian, y, randomowe nazwy, o kurde, jakie to są ciężkie nazwy. Dziękuję wam pięknie, Sus, Kacper, Pantost, y, Kuba, Kiki Evin, Dikiki, yy, Zabikson, dziękuję pięknie za wszystko, Prolifter, Pan Puszek, Alex Good, Hulk, Kokosek, Cyprianra, Ksiao, Jezu, jak tego dużo, słuchajcie, Zbysiek, Bentomar, Karolo, Hulk już był, Rambo, <laughs> Domestos, ale macie zarąbiste nazwy, naprawdę, bardzo, bardzo dziękuję i dziękuję jeszcze za tego huge'a, bardzo mi miło, yy, mega, mega mocny gift i trzy miliardy gemów, dopiero zauważyłem, uczesany komar, dziękuję pięknie, dziękuję wam wszystkim, yy, bardzo mi miło, także gifty odbieram, yy, gifty są wyczyszczone, także jeżeli chcecie coś dać, jeśli please, będzie mi strasznie miło i oczywiście do odcineczku pozdrawiam. No i słuchajcie, zakładamy tego potwora, no to jest, to jest drogi pet jak cholera, słuchajcie, drogi pet jak cholera, mam nadzieję, że mnie nie oskamują, <laughs> to podstawowa sprawa, mam nadzieję, że mnie nie oskamują. A druga sprawa, mam nadzieję, że będą fajne owki. Jest środek dnia, także coś czuję, że będzie dużo widzów. Na szczęście jakieś ekskluzywy mam dla widzów przygotowane. Yy, tutaj na przykład takiego, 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 dużo ich jest. Będzie ok, myślę, będzie ok, jak widzowie wbiją. No i słuchajcie, lecimy na pierwszą Trading Plazę. No i słuchajcie, pierwsza Trading Plaza już jest. No mamy tutaj takie średnie, średnie, średnie rzeczy, ale widzę, że już coś po polsku piszę, także piszemy tak. Yy, trading hu- Rainbow Huge Blue Balloon Cat. O, tak ładnie napiszmy. Yy, włączmy trade'y, bo chyba nie mamy włączonych. Tak, włączamy, yy, więc piszmy, że chcemy potradować. Może się uda, może jakiś widz zapisze chociaż. Yy, zobaczymy, na razie czekamy, słuchajcie. Popatrzmy sobie na standy też przy okazji. Może coś tu fajnego będzie. Oj, Peasant Chest Mimic. Oj, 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 jakiś balon. O, shiny! W sumie shiny są fajne. Ja lubię strasznie shiny pety. Przepiękne są. Chociaż chciałem mieć jakiegoś huge'a shiny fajnego, to bym się bardziej cieszył. Ale to muszę sobie zdobyć, słuchajcie. Aktualnie moje Eco Huge widzicie, jak wygląda.
Yy, także no, no nie wygląda okazale, ale też niektóre pety ma Karolka, więc jakoś tam, jakoś tam jest okej, słuchajcie, jakoś tam jest okej. Dobra, e, czy uda się coś tutaj stradować? Tak średnio idzie, bardzo średnio bym nawet powiedział, że idzie. No idzie tragicznie, omega! O, chyba ktoś ogarnął, chyba ktoś ogarnął, że to jest drogi pet. O, mamy pierwszego trade'a, także pokażmy. Um. Party Dog Shiny, to jest pierwsza oferta, a nie, jeszcze lecą inne. E, Party Cat, Party Cat, Neon Twilight, Party Dogi, nie, no dobra, słuchajcie, no raczej ten trade nam nie pójdzie zbytnio. Także po, poszukamy innego trade'a, poszukamy innego trade'a. The rarest huge ever. That's right. <laughs> No, to prawda, to prawda. No to jest jeden z rzadszych huge, słuchajcie, w grze, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo Robuxów trzeba było wydać, żeby takiego peta zdobyć. Tysiąc osób wydało Robuxy, albo tysiąc jakby tych petów zostało kupionych, z czego, słuchajcie, tylko pięć procent Ohio Designer, dobra, zobaczmy. E, w tym czasie dajmy mu trade'a. No i słuchajcie, to jest naprawdę rzadki pet, słuchajcie, o wiele więcej jest huge catów, e, a tych petów jest naprawdę... E, <laughs> Nie, no Panic Loves przez L C L C, no nie, no. Ohio Designer, ja wiem, że ty byś chciał tego peta, no ale nie, to się tak średnio opłaca, ale L C L C podpisał, to fajny youtuber jest, tak swoją drogą, także e, no pozdrawiamy, pozdrawiamy oczywiście. Ty, e, myślałem, Jezu, ale się zdziwiłem, bo był ziomek, dobra, e, był ziomek, który miał pumpkina i jeszcze peta, który miał czapeczkę i mi się zdawało, siema, siema, pozdrawiam. <laughs> Ja widz. O, ja widz, dobra, to dajmy, dajmy, dajmy ekskluzywka, dajmy ekskluzywka. Y, Party Dragon, Party Dragon będzie miły, Party Dragon będzie miły, słuchajcie, Party Dragon będzie miły, także dajmy takiego Party Dragona dla Klekotka. Pozdrawiam cię, Klekotek, fajnie, że się spotkaliśmy na Trading Plazie. Y, no i co, będziemy zmieniać serwer, to na pewno, no jakby ten pet wymaga... Halo, nie, no już z tobą braliśmy trade'a, braliśmy z tobą trade'a, mordo, y, nie masz zbyt dużo do zaoferowania, y, także I will add, ale to nie... To <laughs> but this is around sto pięćdziesiąt T. Co ty możesz dodać? Co ty możesz dodać? Mordo, co ty możesz dodać? Co ty możesz dodać? Och. <laughs> O nie! O nie! Dobra, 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 dobra. <laughs> Nie, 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 nie damy rady tutaj wytradować. Jakby ja y, no, chcę, chcę jakąś lepszą owkę, także zmieńmy Trading Plaza, spróbujmy raz jeszcze y, z naszych sił w tradowaniu. No mam nadzieję, że trafię na jakąś taką lepszą, że uda się tym naprawdę potradować, także pip. No i słuchajcie, mamy kolejną Trading Plaza, także od razu wbijamy, od razu piszemy, co mamy do stradowania. Rainbow Huge Blue Balloon Cat. Zobaczymy, czy jakaś owka wleci. Czy to był scammer? Tak, jest scammer, słuchajcie! Trade! Y, Signing Pets Alpha G G! <laughs> Niezły Alpha G G, słuchajcie, my mamy podpisanego przez Alpha G G. Y, także no to, to troszeczkę, troszeczkę łatwiej, troszeczkę łatwiej. Real? Jo! Y, o, tobę, ale... <laughs> Co za scammer walony, słuchajcie, co za scammer walony! Nigdy takim ludziom nie ufajcie, słuchajcie, nie, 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 takich, takich osób, wiecie, fu, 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 bardzo fu.
Yy, także no. Yy, zobaczmy, czy uda się coś tutaj yy, ogarnąć. Także ja bym chętnie tego peta stradował, albo przynajmniej spróbował stradować. Zobaczmy, zobaczmy. O, Huge Jolly Penguin. E, To to jest owka, którą się spodziewałem, że dostanę tutaj. Nie no, ej, fajny jest ten pingwinek. Jakby ja dalej myślę nad full teamem pingwinków, bo one są przepiękne. E, także na razie sobie skancelujmy. Myk. O! I lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, e, bo bym chciał tutaj... O, Dragon nam wysłał trade'a, także zobaczmy. Huge Party Dog w wersji Golden. No, to taki fajny pet. Ja lubię, ja, znaczy to jest mój, słuchajcie, to jest mój wymarzony, jeden z wymarzonych petów, bo chciałem go trafić. No niestety cancel tutaj wlatuje. Nie chcę typowi dawać nadziei, e, że to się stanie, ale no. <laughs> Tak to wygląda. Huge Crystal Dog, złoty. Coś jeszcze wleci? Czy tylko tyle? Chyba tylko tyle. Jakby, ch- mi się zdaje, że ludzie nie znają wartości tego peta. Oni myślą, o, pewnie tyle samo co Balloon Cat wersja Rainbow. Nie, to jest troszeczkę droższe. <laughs> Jest to troszeczkę droższe, słuchajcie. No akurat trafiliśmy na takie średnie plazy, więc tak ciężko by było, ciężko by było coś tutaj stradować. Huge Duck Rainbow, dwadzieścia pięć trylionów plus Doodle Monkey, no. No nie opłaca nam się ten deal, słuchajcie, nie opłaca nam się ten deal, także nie będę ten, y, tutaj przytrzymywał ziomkowi. Shogun! Zobaczmy, co Shogun tutaj... O! Grinch Cata nam... A, bo to widz, to sto procent widz! Mordo, to ja ci wymienię to. Za free, to ja ci wolę... Nie, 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 to ja ci wolę wymienić na lepszego. Ja ci wolę wymienić na lepszego. Ja ci wolę wymienić na lepszego. Dawaj. Ja ci wymienię na lepszego. Nie! <laughs> Nie, ja chcę dać! <laughs> No pozwól mi dać ci kompaniona trzy. Pozwól mi, stary, proszę. <laughs> Pozwól mi. O! Udało się, słuchajcie, udało się. Daliśmy radę prezent przez Mimika dać, także pozdrawiamy cię, Shogun, mordeczko. No i zobaczmy, czy uda się coś stradować tutaj. No ja mam nadzieję, że tak, ja mam nadzieję, że wleci jakiś trade'ik. Yy, yy, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może się uda, może się uda. O! Mamy kolejnego trade'a. Zobaczmy, zobaczmy. Huge Tech... No mordo, no Paweł! Pawełek! To jest trylion, to jest sto pięćdziesiąt trylionów! Mordo, <laughs> mordo. O nie, Paweł, co tam? Paweł, no nie mam co ci dać za tego peta, no nie mam, nie mam, pozdro. Pozdrawiam. Serduszko. Pozdrawiam, serduszko, to będzie mi bardzo miło. Yy, mam nadzieję, że to Paweł też. Yy, także pozdro, pozdro świrze. E, co? <laughs> Co? <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, Paweł. Nie mam żadnego trade'a. Co tam? Co tam, Paweł? Tak. <laughs> Paweł! Paweł, ja nie wiem, o co chodzi. Paweł, bo ja nie wiem, co ci dać za tego peta. Ja nie mam nic takiego w tym value. No mam prezent przez Mimika, ale szkoda mi go oddać. O, i mnie wywalił, chyba nie uwierzy, że to ja. Ale na odcinku zobacz, także pozdrawiam Pawła. Oczywiście. <laughs> Ja myślę, że nie uwierzył. Myślę, że sto procent Paweł nie uwierzył. Dobra, słuchajcie, spróbujmy szczęścia na ostatniej trading plazie, także pip. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na ostatniej trading plazie, to jest naprawdę ciężko coś znaleźć. Typo wystawił Angelusa za jeden miliard. <laughs> Napiszmy tak, że tradujemy Rainbow Huge Blue Balloon Cata. Y, Może się coś uda, mamy jakiegoś gościa, który ma dosyć dużo gemów, także zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy jakiegoś ziomka tutaj, co się wystawił tutaj, co sprzedaje ekskluzywy, tutaj Doodle Axolotl typo sprzedaje trzy przecinek dziewięć, trzy przecinek dwa tryliona typo sprzedał. Y, Dobra, pokażmy tego peta i poczekajmy, może się uda tutaj coś tradować. No mam taką nadzieję, że się uda. Zobaczymy. E, no way! <laughs> No ludzie nie dowierzają, no nie dziwię się. Nie dziwię się, no to jest dosyć rzadki pet, słuchajcie, dosyć rzadki. No myślę, że jeden z najrzadszych, jaki miałem w E Q. Także jest to... No, no. <laughs> No chyba nie chcę tradować, bo napisał nam, że no. Także no tak średnio, tak średnio. Szkoda, szkoda. E, to jest Staszek! Co ty robisz? Sta- to jest prawdziwy Staszek! <laughs> Śledzi mnie! Staszek mnie śledzi, słuchajcie, Staszek mnie śledzi. No co ty, ziomuś, chcesz? Ja nie wiem, o co chodzi. E, huge Panic Gloves. <laughs> No to to jest taki średni deal, średni deal, pozdrawiam, średni deal, ale, ale bardzo mi miło, bardzo mi miło. Jak zwykle Staszek, Staszek tutaj wbija. O, Staszek trade'a daje, zobaczmy, jaki trade od Staszka pójdzie w takim... Staszek ratujący odcinek, standardowo. <laughs> Ale że znowu? Ratuj odcinek. <laughs> O kurde, leci, leci! Leci, huge party, huge cyborg capybara, huge cyborg capybara, huge enchanted deer, huge corgi, huge scary corgi, scary. O, ile on tego rzuca, co jest? Ej, skąd Staszek ma tyle petów? Dobra, to jest Staszek, jakby, no nie ma co się dziwić. To... Jezus Maria, co ty robisz, chłopie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czternaście huge jolly pingwinów? Gościu, ty jesteś nienormalny, przysięgam. czternaście huge jolly... On leci dalej! Słuchajcie, on leci dalej. On się nie zatrzymuje, okej? Patrz to, pa, patrz, co tu się dzieje. To jest wszystko, to jest wszystko po prostu, co istnieje. Co istnieje w jego E Q, to on wszystko wrzuca. To jest po prostu psychol. Ja nie mogę, co jest? Co tu się stało w ogóle? Co tu się stało? <laughs> Dziękuję. Nie no, Staszek jak zwykle wbija na odcinek i mówi tak, masz trade'a, ale ten trade szczerze jest fair. Ten trade jest fair, myślę, że jest fair. Myślę, że jest fair, e, mimo że no te, bez tych rainbowów, co ja, patrzcie, on nadal zbierze Eddie, także e, No, jeżeli na odcinku widzisz to Dice, to mogłeś mieć takiego trade'a. <laughs> Bo to jest gotowy, gotowy trading, słuchaj. Także dobra, dziękujemy Staszkowi. Staszek uratował, słuchajcie, udało się jednego dobrego trade'a dostać od Staszka. Mimo że nie prosiłem Staszka, żeby wbijał, żebyście nie myśleli. O Jezus Maria. Po prostu Staszek sobie wbił, także bardzo mi miło, pozdrawiam. No i słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, no i siemanu.